Zobaczmy sobie, co możemy zobaczyć. Ty kurwa. Tu troszkę pożygany taki czerwoną jakimś posoczem. Ładnie to pachnie, nie pachnie jakimś żadnym syfem. Uhuhu. Delikatnie, delikatnie. Jak wygląda, jak się prezentuje. Ja namierzę wam tutaj, żebyście widzieli. No to się prezentuje zacnie, co nie? Takie piękne rzeczy. Co to jest? Co tutaj jest narąbane? Słuchajcie, no jest klawiatura. Uwaga. Jest i ona. Patrzcie, coś tu jest. A przytrzyjmy ją, to się da w ogóle zetrzeć ten brud z góry? Patrzcie. Patrzcie, jakie łajno. No mamy to, mamy to. I co powiecie dalej na ten temat? Cześć, siemanko, witam was na moim kanale i dzisiaj zapraszam was na drugą część perypetii z Amigą 1000. Jak już widzicie, urządzenie jest przygotowane, podłączone i pięknie ustawione. Oczywiście do pierwszego testu, do pierwszego uruchomienia jest przygotowane. Chciałbym, żebyśmy najpierw właśnie zaczęli sobie od włączenia, zobaczymy, czy nam ruszy, czy nam zadziała, a potem, żebyśmy zajrzeli sobie do środka, bo w środku są bardzo ciekawe rzeczy, które ja chciałbym zobaczyć i przede wszystkim chciałbym Wam też je pokazać. Tak więc najpierw uruchomienie, zobaczymy, czy wszystko pójdzie dobrze. Mam taką nadzieję, ale jak to już zazwyczaj bywa i doskonale o tym wiecie, z tymi sprzętami bywa różnie, a zwłaszcza jak sprzedający nie wie, co dokładnie sprzedaje, to tym bardziej może nie iść tak, jakbyśmy chcieli. Mam nadzieję jednak, że nam się uda, że wszystko się uruchomi, że w środku będzie pięknie, przejrzyście i pachnąco, a każdy z Was będzie zadowolony i miło spędzi ze mną czas. Tak więc nie przedłużamy, jedziemy z tematem. Obecnie zestaw z Amigą 1000 prezentuje się następująco. Dołożyłem tutaj troszkę kosmetyki, umyłem górną obudowę, umyłem froncik, przetarłem monitor, podczyściłem klawiaturę, jednocześnie położyłem ją na ostatnim mocnym słońcu, tak więc ta żółć tutaj, która była z lewej strony, troszkę zmieniła się. Ja sobie zerknę, czy wy to tak widzicie. Ja to widzę taką kawę z mlekiem. Nie jest to już takie żółte jak było, tak więc wydaje mi się, że moja metoda na wybielania na słońcu tutaj poprawi znacznie wygląd tej klawiatury. Dodatkowo jeszcze odkleiłem tutaj tą naklejkę, co była na literce Y i wiemy już, że mamy pełną klawiaturę w układzie QWERTY, czyli brytyjską, a te znaczki, nalepki tutaj to ktoś sobie przykleił, bo pewnie użytkował tej klawiatury i tej Amigi w Niemczech, więc potrzebował niemieckie znaki. To wszystko sobie pozrywam i elegancko będzie pełna, oryginalna klawiatura w układzie brytyjskim. Piękna zresztą, śliczna, jak już wspominałem, wspaniale się prezentująca, a tutaj z tym pieskiem raczej sobie nie będziemy nic robić, on sobie tutaj już zostanie. Dobra, klawiatura jeszcze ma jedną fajną tutaj taką opcję, można powiedzieć, w sumie to może nawet Amiga, no bo ta klawiatura tutaj bardzo fajnie nam się chowa pod spód, zobaczcie sobie, tu się tak chowa, komponuje się idealnie z tą obudową, przez to tutaj łączenie, te łączenia tak fajnie ze sobą współgrają, no i mamy przede wszystkim dużo miejsca na blacie, a nie tak jak z Amigą 3000, gdzie tego grzmota klawiaturę tutaj trzymam, to wystaje mi aż dotąd, a z uwagi na to, że jest taka wielka, muszę ją tam z tyłu trzymać, a Klawiaturka do Amigi 1000 bardzo fajnie się tutaj chowa i robi nam miejsce. No to fajny patencik, dzisiaj pewnie by to nie przeszło, no bo tutaj księgowi by krzyczeli, że konstruktorzy Amigi musieli dołożyć dodatkowe tutaj stopki po bokach, żeby ją troszkę podnieść i można było pod spód wsuwać właśnie klawiaturę. Dzisiaj pewnie by to nie przeszło. Dobra, zrobimy sobie tak. Ja już monitor podłączałem wcześniej i sprawdzałem, czy działa przycisk, bo jak wiecie, czasami ten przycisk potrafi się popsuć i trzeba go zabezpieczać jakąś tutaj zapałką, zazwyczaj jak to kiedyś było, żeby on się nie wyłączał nam, ale jeszcze zobaczcie sobie pstryk, czerwona dioda się świeci, on jeszcze nam trzyma, trzeba jednak mimo wszystko bardzo uważać, żeby nam się teraz nie zepsuł. Wszystko jest chyba podłączone, tak mi się wydaje. Amigę włączamy gdzieś tutaj i zaraz sobie zobaczymy, czy nam to ruszy. Słyszę wentylator w tle. Delikatnie sobie tam szumi. Takie coś usłyszałem pierwsze co. I słyszałem plumkanie. Stacja ruszyła, obraz szary. Dobra. Ruszyło i to bardzo fajnie. Słyszę cykanie stacji, słuchajcie. Takie cykliczne cykanie typowe, standardowe, charakterystyczne dla Amigi 500, 600, 1200. Jest tutaj o wiele, tak mi się wydaje, szybsze to cykanie jest. No dobra, nie wiem, może tak ma być. No ruszyło wszystko, czekajcie, zobaczmy sobie ten monitor. Ja się właśnie obawiałem tego, że będą latać te pasy. Może uda mi się to jeszcze jakoś naprawić. Z tym odświeżaniem są problemy. No dobra, jest jak jest, nic nie zrobię. Tutaj włączamy, tutaj mamy zielone, zobaczcie. Regulację brightness jest, działa. Ja już się tutaj cieszę w środku, że sobie zaraz coś odpalimy. Tak, jest wszystko elegancko. Volume jest, słychać. Dobra. Klapka delikatnie. No przykro, przepraszam Was za te pasy, no tak jest, takie, nie wiem dlaczego tak z tym odświeżaniem tak tutaj się dzieje ostatnio. Wiecie co? Mamy napisane tak, Amiga Kickstart. Tak jest napisane z tego tytułu, że potrzebujemy mieć dyskietkę z Kickstartem, którą wsadzamy do stacji dysków i ona ładuje Kickstart. Nie ma tak jak w Amidze 500 i późniejszych, że na płycie głównej jest zamontowany już jakiś tam Kickstart 1.2, 1.3 i tak dalej. Nie ma tego i trzeba było to niestety ładować z dyskietki. Później ten temat poprawili, jak już wszyscy wiemy. No ale tutaj, jak się zapoznawałem wcześniej ze specyfiką Amigi 1000, no to właśnie byłem troszkę zaskoczony, że tego Kickstarta trzeba wgrywać. I mam tutaj Kickstarta, który sprawdzany był na Amidze 3000, tej tutaj z boku i na pewno jest sprawny. Dobra, no to chyba teraz trzeba go włożyć. Czemu to nie zaskakuje? Co jest? Aha, zaczyna się. Myślę, że stacja jest dupnięta.
Tak, stacja w ogóle nie reaguje. Znaczy reaguje jednym cyknięciem i staje. No dobra, zobaczmy sobie, czy działa nam reset z klawiatury. Działa elegancko. Caps Lock się świeci. O, Caps Lock się świeci czerwoną diodą. Zauważyliście tą czerwoną diodę tutaj? Elegancko. Strasznie sprytnie odwracam uwagę od uszkodzenia, jakie tutaj wykryłem, pokazując nam klawiaturę i Caps Lock. No. O kurde, nie ruszy. No nie no, dyskietka jest na pewno dobra, bo sprawdzałem super duperem, sprawdzałem jej zawartość, elegancko wszystko śmiga, nie ma błędów, tak więc powinna ruszyć. W sumie to powinniśmy tą stację przeczyścić i... No w każdym razie słyszeliśmy jakiś dźwięk, słyszałem takie plumkanie, podłączyłem dobrze chyba te cincze z tyłu dźwiękowe. No dobra, to słuchajcie, no jest kłopot. Oczywiście spodziewałem się tego, że taka sytuacja może nastąpić, bo zazwyczaj w tych testach sprzętów coś za pierwszym strzałem nie idzie. I ja już mam na to patent, bo jak sobie czytałem o Amigach 1000, to wiem, że są specjalne adaptery, które montujemy na płycie głównej i mamy już gotowy kickstart, czyli nie musimy się bawić z tą dyskietką, tak więc pewnie jak będę chciał tą Amigę więcej użytkować, to taki adapter będę musiał sobie załatwić. Dobra, no to tak, rozłączmy się na chwilę i zobaczmy sobie, co możemy zobaczyć w środku Amigi. Tak, wyłącz ten monitor na razie. No dobra, żeby Wam nie przedłużać i Was nie męczyć, to ja już sobie odkręciłem górę. Pod spodem jest metalowy ekran, gdzie było chyba z 70 śrubek, żeby je wszystkie wykręcić, tak więc wykręciłem i zdejmijmy sobie już górną, czystą pokrywę. Zobaczcie, fajnie wygląda, ale zanim przejdziemy do środka, chciałbym Wam coś pokazać, bo widziałem właśnie na YouTubie i byłem ciekawy, czy u mnie też to będzie. Zobaczcie, tu są prawdopodobnie podpisy twórców Amigi. Zobaczcie, jaki wypas i jaki zajebisty pomysł. No po prostu coś niesamowitego, że ktoś na coś takiego wpadł i że to było w każdej Amidze 1000. Ja kiedyś myślałem, że to może w jakichś limitowanych edycjach, ale przejrzyjcie sobie od lewej do prawej, jakie tutaj są fajne smaczki i podpisy. Zobaczcie. Bob Kodiak Burns. Patrzcie, się popodpisywali. No coś pięknego. No to jest po prostu, to zrobiło mi taki klimat i byłem ciekawy, czy tutaj jest. I przed chwilą jeszcze zajrzałem właśnie, jak odkręcałem ten ekran i faktycznie potwierdziłem, że jest i mówię, kurde, będę wam mógł pokazać taką zajebistą ciekawostkę. No co, no powiedzcie, coś pięknego. Odłożymy sobie na bok tą płytę i zobaczmy sobie teraz tutaj na płytę główną. Ja już odkręciłem, jest mnóstwo tutaj z tyłu wkrętów i zajrzyjmy sobie do środka. O, patrzcie, teraz wam pokażę, żeby nie było. Patrzcie, ile wkrętów. Tu, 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 tu. Jakoś mi się tak zajebiście udało to zrobić, że one nie powypadały, ale zaraz pewnie się posypią na podłogę. Położę tu z boku. Kładź pan tutaj.
Dobra, zobaczmy, co my tu możemy zobaczyć. Wiecie co, tak po drodze sobie myślałem, że film mógłby być o wiele krótszy, gdybyśmy na przykład teraz mieli tak, że podłączyłbym i nic by się nie uruchomiło. Tak to wiemy, że coś ze stacją jest jakiś problem. I tak się zastanawiam teraz, że mógłbym sobie podłączyć tutaj pewnie Goteka i chociaż zobaczyć, czy ruszy, ale co tam, nie podłączymy Goteka, bo mój Gotek, którego mam już 5 lat, został ostatnio przeze mnie zepsuty. Odwrotnie podłączyłem zasilanie i się zadymił i się spalił. Zobaczcie na wejście USB. Zjarałem Goteka i zamówiłem sobie drugiego Goteka z wyświetlaczem za 200 zł. Tak, za 200 zł. Tego kupowałem za 60, z tego co pamiętam 5 lat temu, ale muszę mieć Goteka takiego swojego. No i byśmy tu podłączyli. Stacja, powiem Wam tak, stacja dyskietek to jest Made in Japan. Matsushita Communication Industrial Company. Takie coś tutaj mamy. Zaraz bym sobie to podniósł i zajrzał. Fajna ta płytka jest. Zastanawiam się, czy to jest coś dołożone, czy to tak ma być na płycie głównej. Bo tak, bo tutaj, popatrzcie, mamy rozszerzenie pamięci. Zaraz je sobie wyciągnę. Zobaczymy sobie na to rozszerzenie. No w sumie dobrze i źle, no mamy problem, nie uruchomiliśmy Amigi, a chciałem sobie zagrać w Super Froga oczywiście. I jest pretekst, żeby nakręcić jeszcze jeden odcinek. Dobra, tak wygląda to rozszerzenie pamięci. Pewnie wiele osób jest ciekawych. Wygląda jak nóweczka. Co tu mamy napisane? Amiga RAM 256 kilo. O, ja myślałem, że to 512. O, poproszę bardzo. Czyli człowiek się cały czas czegoś nowego uczy. Zakurzone troszkę, ale naprawdę wszystko jest tutaj w pięknym stanie. Troszkę będę zaraz przybliżał tą Amigę do Was. Bo chciałem zobaczyć, jaka tu jest stacja. Coś tutaj się dowiem? Gówno się tam dowiem. Mógłbym też podpiąć inną stację i zobaczyć, czy ruszy, ale nie byłem na to gotowy, tak więc nie będziemy dzisiaj wszystkiego już sprawdzać. Ja chciałem sobie zobaczyć tylko do środka, jak ona mniej więcej wygląda. Zobaczcie, naprawdę wszystko elegancko. Ten przedni front, żeby się nie połamał. Widzę, że on jest tutaj niezłapany od spodu w ogóle. I tak sobie lata trochę. Coś jak w CDTV. Wsadzimy z powrotem. No nie wiem, słuchajcie, co z tą stacją i z tym Kickstartem. Ależ to kuje. Ła, aż się przekułem normalnie. No tak wygląda w środku, tak wygląda Expansion RAM. No niestety stacja wygląda bardzo dobrze. Ona jest z góry w ogóle fajnie zabudowana, tam zajrzałem sobie, cała jest w aluminium, czyli tam się syfu za dużo nie dostaje, no z wyjątkiem tego frontu tutaj i otworu z przodu. No, tak to się wszystko prezentuje. Widzieliście z zewnątrz, widzieliśmy już w środku. Niestety nie jesteśmy w stanie dzisiaj sobie nic tutaj potestować bardziej programowo i potestować sobie, że tak powiem, grając standardowe tytuły.
Więc będziemy zmuszeni nagrać sobie część trzecią. No tak, część trzecią, potem pewnie jeszcze część czwartą, bo sprzęt chcę troszkę pokazywać i użytkować, no bo naprawdę warto, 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 warto. A w środku nawet nic nie muszę czyścić za bardzo. Tak, te kondensatory, gdzie to są? Tutaj są kondensatory, ale to są takie, które nie robią nic złego nam. Nie widzę, żeby były też od góry tutaj wypchane. Tak więc elegancko. To jest chyba jakiś, nie wiem, myślałem na początku, że to jest może coś dodatkowo dołożone, ale zbyt ładnie to jest tutaj wkomponowane i osadzone. Więc pewnie to tak ma być z fabryki, tak wyszło. No za dużo Wam o tym już więcej nic nie powiem, no bo to jest moja pierwsza styczność, to jest tak unikatowy i rzadki sprzęt, że naprawdę ciężko jest tutaj mi jeszcze coś powiedzieć, jeżeli ja się teraz w tym momencie z nią muszę zaznajomić. Spróbuję, wiecie co jeszcze zrobić? Spróbuję jeszcze podpiąć stację dysków i zobaczymy sobie inną stację dysków i zobaczymy sobie, czy ten kickstart z innej stacji ruszy. No słuchajcie, podłączyłem sobie oryginalnego Hinona z A500 i słyszycie? Sygnał też jest puszczany z taką samą częstotliwością jak na tej stacji. Cyka nam. No i wsadzam dyskietkę. I jest to samo co z tą stacją, czyli podejrzewam, że jednak może to mimo wszystko, że ta dyskietka jest sprawna i testowana, no to jednak to nie jest taki kickstart, jaki powinien być tutaj zamontowany. To już muszę się bardziej dowiedzieć i podpytać, albo jak ci, którzy są tacy mądrzy tutaj i w komentarzach już nie mogą wytrzymać, niech mi napiszą, że może taką dyskietkę idzie gdzieś dostać, kupić, specjalna to ma być jakaś. No szkoda, że nie było w zestawie tej dyskietki oryginalnej, kickstartowej, workbencha. No widzicie, nie wskakuje. Ta stacja jest na pewno sprawna, to, że nie ma przycisku, to nie ma tutaj żadnego znaczenia. No nie, jest dokładnie ten sam efekt, co z tą stacją tutaj. No trudno, dobra, próbowałem, chciałem, byłem ciekawy, nie udało się. Prawdopodobnie taka dyskietka nie jest tutaj odpowiednia, powinna być może z inaczej nagranym kickstartem, może z kickstartem 1.2, już teraz sam nie wiem, troszkę zgłupiałem. Na pewno mi pomożecie, bo zapewne wszyscy obejrzą ten film do końca. Dzięki, żeście byli, piona dla Was, do następnego i cześć.